Oto jest życia mała garść.
Dla mnie ulica Reymonta, jak i jej okolice, to jedno z najważniejszych miejsc, do których wracam wspomnieniami.
Oto jest wspomnień mała garść.
To do tego mieszkania wracali po koncertach, festiwalach. To tam właśnie pod numerem trzysta trzydzieści cztery w małym pokoju pracowni stało pianino, na którym powstawały największe przeboje.
Zapytaj, ile jesteś wart.
Ten tytuł zaczerpnięty jest z piosenki do słów Jerzego Dąbrowskiego. Jest to kompozycja mojego taty dla Krzysztofa Krawczyka.
On wyszedł tak bardzo kolorowy, ten mural jest tak pięknie wkomponowany w całe nasze środowisko, nasze Bielany.
Dzień, wspomnienie lata.
Ta płyta ma tutaj podwójne znaczenie. Jest <laughs> wielka płyta i płyta muzyczna, czyli winylowa, osadzona w ciepłych, takich vintage'owych kolorach lat siedemdziesiątych.
Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też.
Będzie trwała wiecznie pamięć o Annie Jantar, Jarosławie Kukulskim, a ten mural jest takim elementem przypominającym w naszej historii, naszej bielańskiej małej ojczyzny, że oni tu byli, oni kreowali, oni tworzyli, oni mieszkali.
To, że powstał tak piękny mural w tym wyjątkowym miejscu, dla mnie również miejscu, niezwykle mnie wzrusza, ale też bardzo, bardzo cieszy.
La, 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 la.